Bracha. Dóbr w bród, ale nie dla mnie, która je mijam, widok objąwszy pod ugór. Dotkliwie czcza, acz syta i butna, zachłanne zapadlisko. Międlenie mane tekel, bo dość już mazeł tow, bo bochny, bo pełne spichrze, bo ach, winny moszcz. I na co kwocze obnoszą obfite wzdętki, nabite w butle nadziane kruche krówska. One obłe, dla mnie po obłęd taksy poszczeń w oczy kłują wypukłe, ale nie mszczę się, o geszeft proszę. Która z was odważy się wyrzec tej miskę soczewicy za łaskę pierworództwa szeroką łychą z mojego do twojego brzucha, siostro?